Witam Was serdecznie. Piękna pogoda. Widzicie, 23 stopnie. Jest ładnie, jest zimne piwko. Wasze zdrowie, grill już jak widzicie dymi. No ale dzisiaj sobie porozmawiamy, bo taka właśnie jest piękna wakacyjna pogoda. Pszczoła mi tu lata, pszczółka Maja. Porozmawiamy sobie właśnie o wakacjach, bo taka wakacyjna pogoda i naszły mnie takie myśli, a już od pewnego czasu ludzie planują urlopy. I tak się pytam tych Niemców, co z tymi urlopami, gdzie lecicie, gdzie jedziecie, wiecie, tu sąsiada, tu gdzieś w pracy, tu kogoś znajomego Niemca, nie? No i wyobraźcie sobie, że bardzo i to bardzo dużo Niemców wybiera Polskę. No. Nie ma się co dziwić z jakiejś strony, nie? Polska w ostatnich czasach ewoluowała do przodu i to bardzo, bardzo. Jakaś głośna muzyka pojechała. I hotele, wszystkie gastronomie, plaże. To wszystko znają Niemcy tylko z opowiadań, a dużo Niemców nie zna z tego z praktyki. Tak więc ja też w jakimś stopniu uczestniczę jako ambasador polskich wakacji w Polsce i opowiadam Niemcom, że naprawdę te porównanie niemieckiej strony nad morzem, a polskiej strony nad morzem to są po prostu dwa inne światy. Polska jest po prostu mega bardziej rozwinięta niż Niemcy. Fakt, że Niemcy lubią wyjazdy takie typu all inclusive, także jest wszystko w hotelach. No Polska jeszcze tego nie ma, ale Chorwacja też tego nie ma, a dużo ludzi tam jeździ. No ale mamy pyszną polską kuchnię, na każdym kroku kebaby, nie? No ale pomijajmy. No i oczywiście te hotele. To ja wam powiem tak, już Niemcy to jak myśmy jeździli do Bułgarii i gdzieś tam na Węgry na wczasy, czy tam nasi rodzice, to Niemcy już jeździli do jakichś Turcjów, Egiptów i innych takich dziwnych krajów, a myśmy, no, zadupie, oh, jak pachnie. A my takie zadupie życiowe, gdzie tylko żeśmy mogli jeździć, no właśnie do takich krajów, nie? Jak Bułgaria, <laughs> Węgry, Balaton, no ale jak się na bezrybiu i rak ryba, można powiedzieć, o może powiem tak. No chyba nikt nie ma jeszcze takich, tych, jak one się nazywają, zajebistych efektów <laughs> jak ja. Co chciałem, no widzicie, skupiłem się na dymie. Ale od dłuższego czasu już te hotele w Polsce są naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjne, no super wykończone, wyglądają rewelacyjnie. No oczywiście cenowo też nie są małe, ale jeszcze jest ten czas, że Niemcy, ten przelicznik tego euro do złotówki jest jeszcze jakiś taki w miarę normalny i można sobie łatwo pozwolić na takie wczasy w Polsce, a nawet uwierzcie mi, że jak już Niemcy jadą do sanatorium, dostają tutaj skierowanie do sanatorium, a tu nie jest ciężko dostać, uwierzcie mi, do sanatorium skierowanie.
To jest taka opcja, że można sobie wybrać w Polsce sanatoria i niemieckie Krankenkasy to płacą, czyli takie kasy chorych. To jest też fajne. No ale jeżeli chodzimy o wczasy, dużo, naprawdę dużo ludzi lubi Kołobrzeg, Kolberg to się tak po niemiecku nazywa, Świnoujście, no bo to jest blisko granicy niemieckiej, ale ja mówię, że są dalsze rejony, które też są piękne. Nie mówię o takich miastach typu Łeba, Ustka, bo ja sam byłem małolat, to tam imprezowałem w Łebie i w Ustkach, w Ustce i w Łebie, ale są naprawdę dużo z miejscowości, które można pojechać. Władysławowo jest na przykład bardzo ładne, mi się bardzo podoba, byłem tam parę razy. No i jakby nie patrzeć, te polskie morze, te polskie plaże są naprawdę ładne, są bardzo ładne, są bardzo piękne, a Niemcom już się nudzą te kraje typu Turcja, bo Turcję mamy też trochę w Niemczech, nie? Jak wszyscy to wiedzą, nie da się tego ukryć. No ale te Egipty i te wszystkie takie Tunezje, no mówię, Niemcy już latali tam dawno temu. Dla nas to jeszcze jest super, jeszcze znaczy super, jeszcze jest fajne, tam się ludzie rajcują, bo że lecą do Egiptu, jest taki jeden na YouTube, tam leciał do Egiptu, tam 67 czy 70 filmów nagrał, nie? Na parę dni. No ale aż tak to szalony nie jestem, ale oczywiście, no jeszcze na wszystkich robi to wrażenie. Bo oczywiście też są to ładne hotele, wszystko jest super, ale mówię, Polska jest naprawdę bardziej wybierana przez Niemców, coraz częściej wybierana, coraz częściej pytają o tą Polskę. Także miło to słyszeć i ja jak zazwyczaj mówię i zawsze mówię i zawsze będę mówił, że Polska jest naprawdę ładna i Pomorze i te plaże, to naprawdę to jest coś niesamowitego. Te stragany wszystkie przy tych ulicach. Jeden ktoś powie, że to jest kicz. Ja uważam, że to nie jest kicz, to ma w sobie właśnie to coś. Tu jakaś rybka, tu coś tam. Oczywiście sprzedają też pełen szajs, nie? No ale to wszędzie jest tak samo. Są plusy i minusy. Ale cieszę się i naprawdę budujemy to z tego powodu. I jeszcze mnie jako Polaka pytają, jak tam jest. To naprawdę mówię pozytywnie i wręcz wychwalam, a niekiedy nawet przechwalam. No ale uwierzcie mi, jest tak i dlatego dzisiaj jest ten temat, bo fajnie to usłyszeć, że w twoim kraju, w którym się urodziłeś, do twojego kraju chcą. No oczywiście następne aspekty są takie, że tam jest bardzo czysto w Polsce, bo jest, nie ma tych takich dużo pomieszanych ludzi. Wszystko jest ok. No oprócz Ukraińców, bo jest ich tam 1 474 000 w Polsce. No ale okej. No i też dużo przedsiębiorców, czyli takich restauracji w Niemczech ma dużo menu po polsku i po niemiecku. To też jest dla nich ułatwieniem. No ale to tak bardzo dużo krajów jest, w Chorwacji jest. Ja na przykład lubię jeździć do Polski nad morze, choć dawno nie byłem. Ostatnim razem chyba jak żeśmy kupili psa, to byliśmy nad morzem. Ale powiem wam, kocham Chorwację. No w tym roku nie będzie Chorwacji, będzie jakiś taki inny tam kraj, ale to zostawiam sobie prywatnie, że polecimy.
Ale powiem wam szczerze, że jak jadę na polskie morze, to jest to coś takiego, taka gęsia skórka, nie wiem, może też to macie, że jak jedziecie, dojeżdżacie do tego polskiego morza, już takie wiecie, że to jest tam 30 kilometrów czy coś tam, widać ten taki, jeszcze jak wam mówię, jakiś tam, nie wiem, RMF albo Radio Z, nie? Są wakacje, ludzie przyjeżdżają nad morzem, nie wiem, to wszystko taką robi mega super atmosferę, no ja tak to odbieram. Nie wiem, jak wy to odbieracie, ale pozytywnie, tak. Dlatego jestem w stanie powiedzieć, że naprawdę coraz bardziej turystyka niemiecka idzie w kierunku Polski. Oczywiście przestrzegam ich bardzo często przed tym, żeby wymienili sobie euro nie zaraz za granicą polską, bo tam łupią strasznie, powiedzmy jak jest euro za 4 euro normalnie w kantorze, to tam jest za 3,30. To mówię, płaćcie sobie kartą, a wymieńcie sobie gdzieś euro, wpiszcie sobie w internet, gdzie najlepiej, jaki kantor najlepiej płaci i sobie tam wymieńcie te pieniądze, u nikogo gdzieś na zewnątrz nie wymieniajcie. Przepraszam, bo możecie popłynąć i to całe piękno, o którym myślicie, że w Polsce jest, zniknie, bo będziecie wydymani za przeproszeniem przez jakiegoś oszusta w Polsce, a nie chciałbym, żeby ktoś wrócił i powiedział: Dawid, no tak jak mówiłem, wasze auto, wyście kradli auta Polacy i teraz nas okradli w Niemczech, w Polsce. Dlatego przestrzegam trochę, daję im jakiś tam wskazówek. No, tak chciałem się podzielić taką wiadomością, że tak to jest w tych Niemczech, że naprawdę bardzo dużo tych Niemców wybiera Polskę i szanujcie tych Niemców, co tam przyjeżdżają, bo jakby nie patrzeć, zasilają jakiś tam budżet polski, nie? Bo wydają te euro, a oni też nie są biedni jeszcze i tych trochę euro w Polsce tą gospodarkę zasilą. Także jak macie na przykład jakieś fajne miejscówki nad morzem, to piszcie mi pod komentarzach jakieś adresy, to chętnie sprawdzę, chętnie podam dalej. Nie muszą być to wyjebane hotele, nie muszą być to jakieś takie super wille, ale mogą być jakieś takie fajne domki, ale naprawdę już z klasą, gdzie można zjeść śniadanie, gdzie można wyjść sobie do basenu blisko plaży albo coś takiego. Wiem, że tego dużo się zaczyna się budować w Polsce. No super, super. Ja uważam, że jest to naprawdę bardzo pozytywne. No i co? Szacunek dla Polski. Ale mówię, to jest tak właśnie dla Niemców, jak w Polsce są super autostrady, bo ładnie wyglądają te stacje benzynowe, te toalety. Oczywiście nie można porównywać do Niemiec, no bo to jest przepaść. Polska naprawdę ma to wszystko rewelacyjnie zrobione, czysto, ładnie. Tylko że pamiętajcie, że w Niemczech te autostrady były już, strzelam tak w przenośni 100 lat temu, a w Polsce wtedy były drogi żużlowe, czy tam, nie wiem, jakieś takie gliniane, nie? No i dlatego to tak pomału idzie. Teraz Polska jest do przodu, ma nowe hotele, ma wszystko bardzo ładne, ma ładne drogi. No Niemcy już te drogi i te hotele w Niemczech są troszeczkę zapuszczone, tylko mówię, to troszeczkę trzeba się cofnąć. Czy w Polsce będzie tak samo jak za parędziesiąt lat Czy w Polsce będzie tak samo jak za parędziesiąt lat, jak teraz jest tutaj z tymi drogami? No też zobaczymy. No ale tak to wygląda. Na razie żyjmy życiem. Nie było żadnego wczoraj, nie ma żadnego jutro, jest tylko dziś. Dlatego pozytywnie myślmy o życiu. Ja zaraz położę jakieś dwie śląskie, na cztery osoby akurat starczy. Ja mam jedną butelkę piwa, już ją sączę od 3 godzin. Także na bogato, na bogato. Macie to w Polsce? Macie to w Polsce? Dobra, nie będę wam zawracał głowy. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu. Oko w dół, kciuk do góry. Subów nie trzeba. Trzymajcie się. Cześć.